Siemanko, siemanko, z tej strony Shejk. Witam Cię w naszej oazie, gdzie właśnie skoczyliśmy po dwieście słupków. Jak mój ostatni skok, zobaczcie, brakło trampoliny, ale przeżyłem. Tak samo jest tutaj. dwieście słupeczków, czyli co? Oazowiczu? Wjeżdża właśnie konkurs y, Cor Kaloma. Masz czas y, do wtorku, do dwudziestej pierwszej. Tutaj o dwudziestej pierwszej zamykam listę. Y, tutaj spisuję Was i live y, zwycięzców. Czyli co? Standardowo komentarzyk pod y, tym filmikiem y, Cor Kalom. Lecimy z konkursem, tak jak Wam obiecałem. Nie wrzucam tego nigdzie, e, bo to jest dla Was nagroda dla subskrybujących, dla e, właśnie tutaj odważnych, którzy się nie boją właśnie dołączyć do tej oazy. W oazie siła, moi mili. Dobra, e, więc e, nie pozostaje mi nic innego, jak Wam życzyć e, wygranej. E, no i co? No i szczęścia. Dzięki, że jesteście, dzięki, że subskrybujecie, bo ta oaza się dzięki Wam właśnie rozwija, bo tu jesteś najważniejszy Ty. Na razie, trzymajcie się.